Chciałabym dzisiaj Wam pokazać moje konie Schleich. Na początek pokażę Wam rabę rasy andaluzyjskiej. Klacz. Polecam ją. Mam ją już można tak jakieś 2 lata. Jest dla mnie unikalna, bo ona ma kropkę na uchu. A tu nie powinno jej tam być. Teraz pokażę Wam klacz, która mi dzisiaj przyszła. Jest to klacz fryzyjska Estrella. Przepiękna. Jest nieco większa od raby. A na koniec klaczka rasy holsztyńskiej o nazwie Śminka. Też jest piękna. No, mam same klacze. <laughs> Do zobaczenia w następnym odcinku.